Dzień dobry, dzień dobry, kobiety kochane. Tutaj Alex Grzybek, host naszej grupy Wyzwanie Biznes i dzisiaj wskakuję do Was tutaj na naszego cyklicznego porannego live'a. I dziś mam dla Was taki temat, jak sobie radzić z porażką. Dlaczego taki temat? Ano dlatego, że bardzo często jak pracuję z kobietami, niezależnie czy chodzi o budowanie biznesu, czy wyznaczanie celów, czy o szukanie pracy, znajdowanie wymarzonego miejsca zatrudnienia, czy w ogóle osiąganie jakichkolwiek celów, to zawsze jest taki strach przed porażką. I tak naprawdę, słuchajcie, strach przed porażką to jest jeden z kilku głównych strachów, dlaczego ludzie nie sięgają po swoje marzenia, dlaczego nie osiągają swoich celów, dlaczego nie w ogóle nawet czasami nie próbują iść po to, czego pragną i na czym im zależy. Cześć Żaneta, cześć Aniu, cześć Aniu, witam Was dziewczyny serdecznie, dajcie znać skąd oglądacie, jak ktoś ogląda replay, dajcie hashtag replay, żebym wiedziała, <clears throat> kto tutaj ze mną jest. Więc tak, jednym z takich właśnie głównych strachów to jest strach przed porażką. I teraz powiem Wam kilka rzeczy na temat porażki, które być może, tak jak mnie kiedyś, zmieniły postrzeganie tego słowa i przestałam się bać wychodzić out there pomimo wszystko. Więc tak, po pierwsze, porażka jest tylko wtedy, kiedy Ty uznasz to za porażkę. To jest kwestia, słuchajcie, nazewnictwa. Dlatego, że nic tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, dopóki my nie nadamy tego znaczenia. Dopóki my nie nadamy temu znaczenia. Czyli jeżeli na przykład zrobiłaś live'a i nikt tego live'a nie polubił, nie skomentował, to wcale nie znaczy, że poniosłaś porażkę. Ty poniosłaś porażkę tylko wtedy, jeżeli powiesz sobie, że to, że nikt tego nie polubił, nie skomentował, nie zareagował, to świadczy o tym, że poniosłaś porażkę. Także tutaj wszystko jest, słuchajcie, kwestią nazewnictwa i naprawdę nic nie ma znaczenia, dopóki ty nie nadasz temu znaczenia. Nawet, słuchajcie, absurdalny przykład pod tytułem, że człowiek umiera. W naszej kulturze jest tak, że my płaczemy, jest nam smutno, jest pogrzeb, wszyscy są ubrani na czarno i jest wielka rozpacz, żałoba i smutek. W kulturach afrykańskich jest zupełnie odwrotnie. Ludzie się cieszą, tańczą, są w ogóle przeszczęśliwi, celebrują życie tej osoby i to, że dusza tej osoby poszła do nieba, czy w cokolwiek akurat w jakiej religii wierzą. Także słuchajcie, dokładnie to samo się stało, umarł człowiek, ale sposób, w jaki ludzie sobie to interpretują, czyli nadają temu znaczenie i przez to, w jaki sposób się czują, przez to, w jaki sposób reagują, przez to, co robią z tym dalej, wpływa na to, jak ta sytuacja jest postrzegana. Także nic nie jest porażką, dopóki ty nie powiesz sobie, że jest to porażka, katastrofa i w ogóle beznadzieja i <clears throat> ty jesteś beznadziejna. Bo my, szczególnie kobiety, Mamy tendencję do tego, aby siebie oceniać przez pryzmat tego, co nam się udało, co nie, nie tylko patrząc na sytuację. Także po pierwsze, zmień nazewnictwo, że nie jest to porażka, tylko jest to lekcja na przykład. Możesz się czegoś tutaj z tego nauczyć. Możesz sobie zadać pytanie, co ta sytuacja wniosła dobrego do mojego życia. Zobaczysz, że nie możesz połączyć kropek patrząc teraz w przyszłość, ale możesz połączyć kropki tylko patrząc w przeszłości. Może się okazać, że pewna rzecz, pewna porażka, co jak uważasz to teraz, wydarzyła się w danym momencie w Twoim życiu po to, abyś miała się czegoś nauczyć, abyś później w przyszłości mogła osiągnąć to, co chcesz. Także wszystko działa na Twoją korzyść anyway, więc przestań sobie sama strzelać w kolano i mówić, że to jest porażka, po prostu zmień nazewnictwo. To jest lekcja, to jest coś, czego muszę się nauczyć, coś, co muszę przerobić, abym mogła iść dalej. To jest pierwsza sprawa. Druga rzecz to jest taka, że słuchajcie, być może możemy pójść głębiej i przestać w ogóle mówić, że mamy porażki. Dlatego, że słuchajcie, ludzie, którzy są najbardziej successful na tym świecie, niezależnie od tego, czy to jest w sporcie, czy w show biznesie, czy w biznesie, czy w inwestowaniu, czy w branży muzycznej, jakiejkolwiek, każda osoba, która jest na szczycie teraz, poniosła miliony porażek po drodze. Niemniej jednak te porażki ich nie zdefiniowały, tylko właśnie oni wyciągali z tego lekcje, oni się po tym podnosili, otrzepywali i szli dalej do przodu. I tak samo może być z tobą. Niezależnie od tego, co robisz w swoim biznesie, jeżeli boisz się robić live'ów, zaczynasz robić live'y, to ty po prostu pierwszy nie będzie idealny, wspaniały i cudowny, ale już drugi, trzeci, czwarty, piąty. Jeżeli zaczniesz je robić regularnie, jeżeli dasz sobie taki commitment, taką decyzję podejmiesz, że robisz live'y po to, aby wyjść do twojej społeczności, aby pokazać się ludziom, aby powiedzieć, co masz im do przekazania, aby pokazać, że ich rozumiesz, że masz rozwiązanie ich problemów, że możesz im pomóc, że masz oferty, które mogą pomóc im rozwiązać ich wyzwania, pomóc im osiągnąć ich cele. Jeżeli zaczniesz to robić i wychodzić do ludzi, to zobaczysz, że każdy twój kolejny live będzie coraz lepszy. Jest takie powiedzenie, every master was once a disaster, czyli każdy mistrz był kiedyś katastrofą. I taka jest prawda. Nikt nie zaczynał od bycia najlepszym tenisistą świata, tak? Novak Djokovic nie zaczynał od bycia najlepszym tenisistą świata. Michael Phelps nie zaczynał od bycia najlepszym pływakiem świata. Usain Bolt najszybszym biegaczem w historii, tak? <clears throat> Przepraszam, Warren Buffett jednym z najlepszych inwestorów w historii. Ludzie tak nie zaczynali. Każdy zaczynał z jakiegoś miejsca. Ale jedyne, co ich wyróżnia, to jest to, że zaczęli, I się nie poddawali i cały czas szli do przodu. Czyli lekcja tutaj jest taka, że nie możemy się poddawać po jednej, drugiej, trzeciej nieudanej nawet próbie, tylko budujemy w sobie tak zwany resilience, czyli pomimo wszystko idziemy do przodu i robimy to, co mamy robić. Gwarantuję Wam, że cokolwiek robicie over and over again, stajecie się w tym coraz lepsi, nie poddajecie się z byle powodu, to będziecie coraz bardziej mistrzami w tych rzeczach, które robicie cyklicznie, regularnie, w których cały czas się szkolicie, w których cały czas zdobywacie jakieś nowe umiejętności, aby wyjść do świata i osiągnąć to, co chcecie. Także nie poddajemy się, robimy cały czas to, co mamy do zrobienia, bo tylko to kształtuje nam nasz charakter. Dzięki temu będziemy mogli dojść do tego miejsca, do którego chcemy. I tutaj właśnie też jest bardzo ważne, żeby sobie przypomnieć ludzi, słuchajcie, którzy są teraz na szczycie, albo którzy byli na szczycie, już nie żyją, ale oni nie traktowali swoich porażek jako porażek. Thomas Edison, wynalazca żarówki elektryczności, on popełnił porażkę ponad 1000 razy. Ale on w ten sposób tego nie widział. On mówił, że znalazł ponad 999 sposobów na to, jak nie działa elektryczność, jak nie można wynaleźć żarówki. Także nie zrażał się, tylko wiedział, że okej, ten sposób nie działa, jedziemy dalej. I teraz jak ja widzę sama, czy po sobie w przeszłości, czy po osobach, z którymi pracuję, jak my bardzo szybko się poddajemy. Nie wyjdzie raz, nie wyjdzie drugi, nie wyjdzie trzeci i już jest w ogóle katastrofa, tak? To jest nieprawda. Trzeba się po prostu podnieść, otrzepać, poprawić koronę i iść cały czas do przodu. I jeżeli będziecie cały czas szły do przodu, to nie ma innej możliwości, jak osiągnięcie tego, co chcecie, osiągnięcie sukcesu w biznesie, w życiu prywatnym, zawodowym, jakkolwiek, w jakiejkolwiek dziedzinie życia. Ok? Także nie ma tutaj poddawania się, cały czas idziemy do przodu i osiągniemy to, co chcemy. I trzecią rzecz, którą Wam chcę tutaj powiedzieć, to jest to, że bądźmy tak naprawdę szczerzy sami ze sobą, bądźmy szczere same ze sobą. Dlatego, że bardzo często słyszę, jak kobiety mówią, że próbowałam wszystkiego, tak? Próbowałam wszystkiego, żeby zrzucić zbędne kilogramy. Próbowałam wszystkiego, żeby dotrzeć do mojej społeczności. Próbowałam wszystkiego, żeby sprzedać mój kurs online, żeby sprzedać moje pakiety grupowe, tudzież konsultacje 1 na 1. Próbowałam wszystkiego. I tak naprawdę jak zapytamy, czy próbowałaś wszystkiego, to znaczy ilu rzeczy próbowałaś? Jednej, dwóch, trzech, może pięciu? Okej, i czy to jest wszystko? Czy jesteś w stanie z ręką na sercu powiedzieć sobie przed lustrem, że spróbowałam 1000, 2000, 5000 rzeczy i nic nie wyszło?
Bardzo często tak nie jest, bo jeżeli byś spróbowała 1000, 2000 rzeczy, to na pewno po drodze byś znalazła jakieś rozwiązanie, które by zadziałało, to raz, a dwa, że my bardzo często dramatyzujemy, tak? I mówimy, że próbowałam wszystkiego i że to nie działa. Jeżeli spróbowałaś jednej, dwóch, trzech rzeczy, to nie spróbowałaś wszystkiego, po pierwsze, a po drugie, jeżeli coś do tej pory nie działa, to trzeba spróbować czegoś innego. I tu wracamy do punktu numer 2 pod tytułem, że się nie poddajemy, tylko cały czas idziemy do przodu. Więc bądźmy tak naprawdę ze sobą szczere, że nie spróbowałyśmy wszystkiego. Tak samo jak, słuchajcie, ze stratą zbędnych kilogramów. Ludzie często mówią, że spróbowali wszystkich diet, spróbowali takiego podejścia, takiego, takiego i nie działa. To jest nieprawda, ponieważ wbrew pozorom schudnięcie to nie jest jakaś filozofia totalna. Podstawowe zasady to trzeba jeść mniej i więcej się ruszać. <clears throat> Oczywiście dochodzą do tego jeszcze inne aspekty. Natomiast tak naprawdę samo to w sobie nie jest skomplikowane. To jest tak samo jak z budowaniem biznesu. Samo budowanie biznesu to nie jest skomplikowane. Trzeba wiedzieć, co mamy sprzedawać, trzeba wiedzieć, do kogo mamy to sprzedawać, czyli komu mamy to sprzedawać. I trzecia rzecz, to musimy wyjść out there i sprzedać to tym ludziom. I to jest tak naprawdę filozofia budowania biznesu. To nie jest fizyka kwantowa, to nie jest jakiś w ogóle, nie wiem, wylot w kosmos, to nie jest bardzo skomplikowane w samym procesie. To jest łatwe, proste, ale wcale nie jest powiedziane, że wszyscy to zrobią. Bo gdyby tylko te trzy rzeczy były potrzebne, nie zważając na mindset, na przede wszystkim przeprogramowanie naszej głowy na sukces, to wszyscy by to robili. <coughs> Dochodzi tutaj też do tego jeszcze to, że większość ludzi nie czuje się wystarczająco dobra oczywiście, żeby w ogóle ruszyć, no ale to jest związane znowu z mindsetem. Bottom line jest taka, że jeżeli byśmy spróbowali wszystkiego, to na pewno byśmy znaleźli sposób, aby coś zrobić. Także nie mówmy, że spróbowaliśmy wszystkiego i nic nie działa i rzucam to wszystko w chorobę i nie zamierzam się tym zajmować i się tym bawić. Tylko po prostu zapytajmy sobie, ok, może spróbowałam jednej, drugiej, trzeciej, piątej, nawet dziesiątej rzeczy, ale nie wyszło, to co mogę zrobić, aby jednak mi wyszło? Co jeszcze mogę spróbować? Kogo mogę zapytać? W kogo mogę zainwestować? Z kim mogę porozmawiać? Od kogo mogę się dowiedzieć? Jaką książkę mogę przeczytać? Jaki kurs zrobić? Jakie wideo obejrzeć? Jakiego podcastu posłuchać? Whatever, tak? Na pewno, słuchajcie, szczególnie dzisiaj, w dobie takiego dostępu do informacji za darmo, możemy po prostu zrobić wszystko. Ale ludziom się nie chce i ludzie często tego nie robią i mówią, że próbowali wszystkiego, a tak naprawdę nie spróbowali wszystkiego, a obwiniają, że strategia nie działa, że to nie działa i tak dalej. Strategia to jest, słuchajcie, moi drodzy, by the way, tylko 5%, reszta to jest tutaj cały nasz umysł, nasz self-concept, sposób, w jaki my siebie widzimy, sposób, w jaki My wychodzimy do świata, bo to wszystko przekłada się na nasze rezultaty. Także <clears throat> to jest, słuchajcie, odnośnie porażki dzisiaj. Tak chciałam poruszyć ten temat, bo widzę go over and over again. Także przesłuchajcie sobie tego live'a jeszcze raz. Nie ma czegoś takiego jak porażka. Przestańcie nazywać to, że to jest porażka. Po drugie, nazwijcie to sobie, że to są lekcje do przerobienia, że to jest coś, co akurat ma się Wam przydarzyć po to, abyście mogli stać się osobą, którą macie być i dostać to, co chcecie. Kolejna rzecz to jest taka, że my się po każdej porażce mamy podnieść, otrzepać, poprawić koronę i iść do przodu i się nigdy nie poddawać. Jeżeli się nie będziemy poddawać, to na pewno osiągniemy to, co chcemy. A po trzecie, nie mówmy, że spróbowaliśmy wszystkiego, jeżeli wszystkiego nie spróbowaliśmy, bo jeżeli spróbujemy wszystkiego, to na pewno znajdziemy rozwiązanie naszego problemu albo jakiś pomysł na nasze wyzwanie, albo to, w jaki sposób mamy osiągnąć nasze cele. Także mam nadzieję, kochani, że było to helpful. Dajcie mi znać, słuchajcie, czy są jakieś pytania, czy były jakieś tutaj dla Was aha momenty. Chciałabym wiedzieć. Także dziękuję Wam bardzo. Ja tutaj znowu mam na mobilu, nie wiem, nie mogę zobaczyć komentarzy, więc komentarze dopiero będę mogła otworzyć na komputerze. Także zaraz sprawdzę. Ale dajcie mi znać, czy ten live był dla Was wartościowy. I widzimy się jak zwykle tutaj co tydzień, słuchajcie, w poniedziałki. Dzisiaj wyjątkowo akurat był ten live we wtorek, <coughs> ale normalnie spotykamy się w poniedziałki o 10 rano. Zapraszajcie, słuchajcie, inne kobiety w biznesie do tej naszej grupy. Ja powiedziałam, że jeżeli będzie 500 osób w grupie, to jedna z Was tutaj, jedna członkini grupy dostanie ode mnie prezent i tak będziemy robić takie różne milestones, jak będzie 500, jak będzie 1000. Także zapraszajcie inne dziewczyny, niech też posłuchają tutaj tego, co my mamy do powiedzenia. A w zeszły piątek zaczęłam też serię Confidence Rockstar po polsku, gdzie będę zapraszała różne kobiety, różnych gości, które też będą dzieliły się swoją drogą do zbudowania swojego successful biznesu i w jaki sposób pewność siebie i self-concept, self-image im w tym pomógł. Także jak nie widziałyście jeszcze live'a z piątku z Małgosią Klonowską, mindset i business coachem, to serdecznie zapraszam, jest podpięty tutaj do grupy, a my się widzimy tutaj w grupie i do zobaczenia. Do zobaczenia w tygodniu na grupie i w poniedziałek na kolejnym live'ie. Wszystkiego cudownego Wam życzę, cudownego tygodnia. Dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa.